Mamy XVI Forum Funduszy. Jest to coroczne spotkanie przede wszystkim kierowane do funduszy inwestycyjnych, ale zdecydowanie ono przybiera szersze znaczenie i szerszy obrót i mamy obok funduszy inwestycyjnych przedstawicieli tak naprawdę z całego rynku finansowego, bo mamy i sektor bankowy, i dystrybucję, i agentów transferowych, i giełdę papierów wartościowych, więc bardzo szerokie grono przedstawicieli rynku kapitałowego i możemy porozmawiać po prostu o tym, po pierwsze, co się dzieje na rynku kapitałowym, po drugie, jak sprawić, aby ten rynek się rozwijał i jak przyczynił się do tego, aby odpowiedzieć na ambicje budowania świetnej gospodarki i tak naprawdę dobrobytu społecznego. Więc dzisiaj pytamy, czy idziemy ku przesileniu, w jakim kierunku i czy na pewno w dobrym.
Ja się ogromnie cieszę, że mam możliwość wzięcia udziału w tym wydarzeniu, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy się wymieniali doświadczeniami, żebyśmy rozmawiali w branży. I też myślę po ostatnim czasie, ostatnie 2 lata, gdzie takich spotkań fizycznych w zasadzie nie było, wszystko odbywało się w formule zdalnej, to jednak bardzo ważne, jak możemy spotkać i porozmawiać, tym bardziej, że czasy w tej chwili są wymagające. Jest dużo wyzwań i w gospodarce, i w geopolityce, także ten dialog i wymiana doświadczeń absolutnie.